Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem, to jest kolejny odcinek z gry Arcania Gothic 4. Przepraszam, że jestem brudny, bo przed chwilą jadłem i się śpieszyłem troszeczkę z nagrywaniem. No i cóż, tam mam jakiegoś pobocznego questa. No właśnie, pobocznego questa, właśnie. O fuck. Albo pierwszy i tak pogram z tym typem, więc... Ale już zabiłem przy okazji ten, wow. Dobra, z tym roterem. Też chyba mam jakiegoś questa, ale pierwsza sprawdźmy. Oho, lepsze karwasze, sprawdźmy je. Tak. 15 zdrowia, 4 mana, 2 regeneracji zdrowia, 2 umiejętność tarcza. Lepsze teso. Pewnie u góry też coś masz, mój kolego drogi. A ja z nim nie pogadać, dobra. Lorn. On ma questa, a ten? Kim jest ten? Nie, to jest Roter, pogadam z nim.
Ty jesteś Roter?
We własnej osobie.
Ponoć wiesz, jak można się pozbyć bandytów. Może mi zdradzisz ten plan.
Jasne. Posłuchaj, gdyby to byli zwykli rabusie, porąbałbym ich bez dwóch zdań. Ale część z nich to moi kamraci. Nie mogę ich tak po prostu wyrżnąć.
Masz przyjaciół wśród bandytów?
Tak, psia krew. Lorna i resztę rybaków. Przyłączyli się do Dartana i jego pachołków, bo Murdra sprzedała ich łodzie. Jak byli na wojnie. <laughs> Biedacy.
Dlaczego sprzedała ich łodzie?
Tak do końca to nie wiem. Nie było mnie tu.
To czemu Murdra nie da rybakom tego złota, które dostała za łodzie?
Jak Lorn wrócił z wojny i dowiedział się o tym, co zrobiła Murdra, to mu odbiło i ukradł jej drewnianą nogę.
Drewnianą nogę? O czym ty mówisz?
Belgor, zmarły mąż Murdry, miał drewnianą nogę. Murdrze strasznie na niej zależy. Podarunek od króla, jakaś pamiątka, żebym to ja wiedział. <laughs> Baby. Mniejsza o to. Ci dwoje przestali się do siebie odzywać. Rozumiesz?
To jaki masz plan?
Lorn oddaje Murdrze nogę, a Murdra wręcza rybakom złoto ze sprzedaży łodzi. I wszyscy są szczęśliwi. Rybacy mogą ruszyć na połów, a ja w końcu wypatroszę tych przeklętych bandytów. Ha!
To pogadaj z Lornem.
Już gadałem, ale on mi nie ufa, bo mieszkam u Murdry, w rozdartej dziewicy.
Chcesz, żebym ja z nim pogadał?
No, czemu nie? Pomów z Lornem. Ty tu jesteś nowy, bezstronny. Zgadza się?
Gdzie on jest?
Tam na starej wieży strażniczej. Biadoli nad łodziami i gapi się w to przeklęte morze. <laughs>
No dobra, pogadamy z Lornem o tym. Widać, sytuacja jest bardziej skomplikowana.
Co nie wygląda tak źle nawet. Dobra, Lorn.
Ty tu nowy?
Tak. Czemu?
To może się jeszcze nie skumałeś z tą murdrą. Może byś pomógł rybakowi w potrzebie.
Co miałbym dla ciebie zrobić?
Zgubiłem drewnianą nogę. Wiem, że to głupio brzmi, ale byłem zły jak cholera i jeszcze podchmielony. Mógłbyś jej dla mnie poszukać?
Czemu sam tego nie zrobisz?
Bo gobliny się robią coraz zuchwalsze, a ja jestem rybakiem, a nie żołnierzem. Za to ty wyglądasz na takiego, co umie robić bronią.
Szukam dla ciebie tej drewnianej nogi. To może chociaż dałbyś mi jakieś wskazówki, które pomogą w poszukiwaniach.
Jest gdzieś na Świńskiej Górce, tym wzgórzu na wschód stąd. Cuchnęło tam goblińskimi szczynami. Tyle pamiętam. A w oddali było widać starą wieżę strażniczą.
Pójdę tam zatem i poszukam tej nogi. Zostajesz tu?
Nie, wracam do swojej chaty na plaży. Tam mnie znajdziesz.
I no dobrze. Jeszcze tylko znajdziemy ten miód i poszukamy tej nogi tego zmarłego męża Murdry. Gdy sytuacja jest bardziej skomplikowana i nie dziwię się, że Lorn i rybacy przyłączyli się do... żeby ten most tam, no wiadomo. Okupować te przejście do... Przejście.
Patrzcie! <laughs> Czego tu szukasz?
Ponoć masz tu trochę miodu.
Patrzcie no, spragniony nam się trafił. <laughs> I co, myślisz, że dostaniesz? Po coś przyszedł?
Dawaj dwa antałki miodu, a zostawię ci gębę w jednym kawałku.
Ej, chłopaki, chodźcie tu. Trzeba komuś spuścić lanie.
Zobaczymy, kto komu spuści lanie, nie?
On jest mój. Dość.
Dawaj miód.
Masz. Jakoś odechciało mi się pić.
A ciekawe, że dziś odechciało tak pić nagle, o poziom wbiliśmy. Jak zwykle raz, dwa, raz. Tak już dobiję tutaj, zacznę sobie troszeczkę rozdawać, tak wiecie. Inaczej, dobra, co mamy tutaj w skrzynce? O, alchemiczna receptura osoby mikstury wytrzymałości. Zaraz ją przeczytam. O, mikstura mana, many. Macie coś ciekawego, chłopacy? Chyba nie, dobra. Pójdźmy sobie tą drogą do Murdry.
Nie wiem, co mnie bardzo denerwuje w tej grze, że to, że większość expa dostaje się po prostu za robienie questów, a nie za ekspienie na potworach po prostu, nie? I po prostu bardzo mało potworów jest w ogóle, tak? Bardzo mało lokacji. To chodzi o to, że nie mogę sobie na przykład tak jak w innych częściach Gothica poekspić sobie zanim powiedzmy zabiorę się za jakiegoś questa. Nie, w dodatku tutaj większość broni się znajduje i to naprawdę bardzo dobry broń. Tutaj o broń jest bardzo łatwo, aż zbyt łatwo. Co to jest? Bandyci.
Zatrzymać!
Wagabunda. Bieremy wszystko, co mieli koledzy nasi. Że ten łuk też wezmę, spokojnie. Niemożliwe w trakcie walki się nie walczy. Chciałbym znaleźć przepis na mikstury życia, to by było bardziej mi potrzebne niż jakieś ten. Ała! Mocny ten atak specjalny był. Cholera, zapomniałem, o czym mówiłem. I tak to jest, gdy się walczy i nagle zaczyna się grać o czymś innym i wszystko znowu wypada. No tu była taka ładna, a tam taka dziwna jest. Czyli powinna być taka sama. Ja się tak powoli biegnie, nie? Nie wiem, się na razie nie interesujemy, ale ona się nami zainteresowała.
Łodzią tu przypłynąłeś?
Skąd wiesz?
Tartan opanował most prowadzący na północ, a na południu osunęła się ziemia. Więc pozostaje tylko łódź. Chyba że umiesz przebyć srebrowód wpław.
Nie wyglądasz na zwykłą podróżniczkę. Kim jesteś?
Nazywam się Zaira. Jestem poszukiwaczką przygód. Ruiny to moja specjalność.
Znasz się na ruinach? A słyszałaś może o jakiejś starej świątyni w tych górach?
Szukasz starej świątyni? Brzmi ekscytująco. Powiedz mi coś więcej.
Więcej to bym sam chciał wiedzieć. Na pewno szukają jej też paladyni Robara.
Paladyni?
Tak. Ponoć w środku znajduje się boskie kowadło. Paladyni chcą je zdobyć, a ja zamierzam im w tym przeszkodzić.
Walczysz więc dla króla Setarif?
Ja nie walczę dla żadnego władcy. Chcę tylko pomścić swoich przyjaciół, których wymordowali ludzie Robara.
Przykro mi z powodu twoich przyjaciół, ale lepiej uważaj. Zemsta to obosieczna broń.
Przepraszam, jeśli jakieś hałasy, ale
Rozmawiałem z pewnym magiem. Wskazał mi miejsce, w którym mogę dowiedzieć się więcej.
musiałem to poprawić.
Tak? Gdzie?
W zamku Srebrowód mają stare archiwum. Może tam dowiem się czegoś więcej o świątyni.
No to musisz znaleźć sposób na obejście tych bandytów, bo inaczej się do Srebrowodu nie dostaniesz.
Wiem.
Bez problemu, panienko.
Myślisz, że się przebiją?
Aha!
Tak, mam miód.
Przyniosłem miód.
O, czyli jednak się do czegoś nadajesz.
Pokłóciłaś się z Lornem. O co wam poszło?
Nic ci do tego.
Daj spokój. Skoro i tak tu utknąłem, możesz mi chociaż powiedzieć dlaczego.
Rybacy walczyli na wojnie, a ja karmiłam ich żony i nie chciałam zapłaty od razu. Wystarczyły mi łodzie w zastaw, na wypadek, gdyby zginęli na wojnie. Zgodziły się. No a potem zjawił się ktoś z oddziału rybaków i powiedział, że wszyscy zginęli. No to sprzedałam łodzie. Wszystko zgodnie z naszą umową.
Czemu nie zaczekałaś ze sprzedażą łodzi?
Martwy to martwy! Na co miałam czekać?
Nie wiesz, aby jak mogę przedostać się przez most?
Z antałkiem miodu udaj się do wartowników przed obozem bandytów i poproś ich, żeby cię przepuścili.
Myślisz, że zadziała?
Raczej nie, ale podwędzą ci miód i sami go wypiją. Jak go zaprawisz kilkoma żelaźniakami, to staną się potulni. W ten sposób zaskoczysz Dartana i jego ludzi. No i most się oczyści.
Brzmi nieźle.
Zgadzasz się?
Spróbujmy no tej sztuczki z miodem.
Antałek miodu już mamy. Teraz musisz mi tylko znaleźć 3 żelaźniaki.
Gdzie znajdę żelaźniaki?
Idź do starej kopalni. Tam ich trochę rośnie.
Coś jeszcze powinienem wiedzieć?
No, skoro już pytasz. Wejście do kopalni się zawaliło kilka lat temu. Będziesz musiał coś wymyślić, żeby się dostać do środka. O, chyba że kopaczowi udało się wejście oczyścić. Od tygodni już gadał, że chce starą kopalnię na nowo otworzyć.
Gdzie znajdę kopacza?
Szukaj wejścia do starej kopalni. Tam go zastaniesz.
Kim jest ten kopacz?
Pustelnikiem i to takim gderliwym. Mieszka w starym tunelu w Świńskiej Górce, jak jakieś zwierzę. Dawniej pracował w kopalni. Gdy się zawaliła, przez 2 dni leżał pod gruzami. No i szajba biedakowi odbiła.
Chciałbym zerknąć.
No dobrze, tylko posprzedajmy jeszcze jakieś shity.
Łoho, dobra, to mi niepotrzebne. Ta tarcza ma mniej. Też na sel. Czy ty masz, kobieto? Jedna strzała. A nie. Ma 201 strzał. Oh, fuck, man. Nieskończoność strzał. Szkoda tylko, że nie posiada ten autów. Dobra, udamy się do tej starej kopalni. Stara kopalnia, od razu przypomni się ta stara z Gothica 1, na którą kontrolę sprawował stary obóz. To była kopalnia. To, co zobaczymy teraz, czyli znaczy no za chwilę, trochę nie jest starą kopalnią. Znaczy, w ogóle nie przypomina starej kopalni. Co jest, kurwa? Ja się przestraszyłem tych dzików. Jakiś dziwne odgłosy w ogóle wydają te dziki. Jak nie dziki. No, jak widać, tu jest taka zeskocznia i musimy iść oczywiście skryptowo. Jest taki fajny, czy no tak zrobione, że nie, czy nie skryptowo, tylko po prostu specjalnie zrobione, że nie możemy sobie pójść naokoło, tylko musimy iść wyznaczoną ścieżką. I to jest troszeczkę denerwujące. No to już pójdziemy tą ścieżką. Już nic z tym nie zrobię, nie? Chyba mamy kopacza. Nie. Ulrich. Ulfrich.
Wyglądasz mi na silnego mężczyznę. Więcej mięśni niż rozumu w każdym razie.
Znieważanie umięśnionych ludzi nie świadczy za dobrze o rozumie. Czego chcesz?
Racz mi wybaczyć. Szukam kogoś odważnego, niekoniecznie bystrego. Wszystko przez te plugawe gobliny.
Co z nimi?
Te przeklęte stworzenia opanowały moją polanę i zżerają mi zioła. Nie pomógłbyś mi?
Powiedz mi, gdzie jest ta polana, a pozbędę się goblinów.
Dokładnie na północ stąd, bardzo blisko.
Dobra, no to pójdziemy. Tak, ładnie to jest tutaj. Malutki kościk poboczny. Który oczywiście wykonamy. Jak widać, mamy szamana jakiegoś. Tak jak widać, gobliny są bardzo rozwinięte w porównaniu do poprzednich części, gdzie no, w Gothicu 1 i 2 były zwykłymi. Znaczy no miały tam jakieś takie malutkie grupki goblinów i troszeczkę większe były. W trójce już tworzyły klany swoje własne, zaczęły posługiwać się magią. Tutaj już są takie bardziej, już wybierają zbroje dla siebie, mają bardziej zaawansowany sprzęt i tak dalej.
Przez to są nieco groźniejsze niż w poprzednich częściach, ale równie łatwe do pokonania. Więc nie ma co się bać. Powiedzmy Ulfrichowi, że już jest wszystko ok. W ogóle znaleźliśmy jakąś recepturę. Dobra, pogadajmy z nim. I się ucieszy.
A, jesteś wreszcie. Czy moja polana jest już bezpieczna?
Już tam byłem. Gobliny postanowiły cię wspomóc. Będą nawozić twoje zioła.
Wybornie, wybornie! Mam dla ciebie drobną nagrodę. Proszę, oto ona.
No dobrze. Expa ile? 250 punktów doświadczenia. Dobrze, musimy znaleźć tego kopacza. Za cholerę. Znaczy on był chyba tu gdzieś? Mapsin. On był chyba tutaj. No ale tutaj znajdziemy tą nogę. No to akurat i cyk, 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 dobra. Jedną ścieżką znajdziemy właśnie tą nogę. A tam widzimy, jeśli się nie mylę, Srebrowód. Tam jest Satariów, tam gdzie wszedł, a tu jest Srebrowód. To jest miasto, do którego jeszcze kilka odcinków przyjdzie nam poczekać, zanim się tam dostaniemy. Ale cóż, nie zmartwiajmy się i na razie jesteśmy gdzie jesteśmy, więc nie ma co rozmyślać o tamtych. A i te góry tak piękne nawet. Nawet. Patrzcie, jak się trzymają za rączkę. Podziwiają sobie ten. Dobra. O! Moglibyśmy to sobie skrócić tą podróż, ale sobie jej nie skrócimy, gdyż latające zioła. Gdyż więcej expa się zawsze przyda. Ło, szamani. Ale jesteśmy lepsi niż ci gobliny, to są zwykłe gobliny, nie ma co się obawiać. Chociaż no nie powiem, troszeczkę mocno biją. Skrzynka była. Czy ktoś do mnie pruje? A tam jest snajper.
Dobra. Coś ciekawego wziąłem z tej skrzyni, bo tak się przyspieszyłem troszeczkę. A coś tarcza badziewna. Jakieś zwoje. Sekrety kuźni. Miecz ze szkła wulkanicznego. Słaba mikstura lecznicza. Dobra. O, nareszcie mikstura lecznicza. Coś, co chciałem. Tam widzimy chyba kolejny jakiś zamek tam w oddali, bardzo daleko. Tam też się kiedyś udamy. A to jeszcze czeka nas dużo roboty. I w ogóle długa bardzo podróż. Denerwuje mnie to, że jak się podchodzi do krzaków, to one znikają. Mogę to jakoś wyłączyć? Pomoc nie chcę. Pasek informacji. Interes z otoczeniem. Nie! No! Nie chcę podświetlać. No! I teraz jest troszeczkę lepiej. To jakaś skrzynka B. Ja i gobliny i goblin opalający się szaman. Auć. Wow. Nic takiego specjalnego, ale zawsze coś. Aha. Tam widzę kolejną skrzynkę. O, tak, jak już taki odgłos, że takie uderzenie. O, to znaczy, że straciliśmy HP. Nawet to widać zresztą, więc. I poziom, proszę bardzo. Dodatkowe 7 punktów życia. Wigor. 1. Awansujesz na 6. poziom. No tak, zabijając wszystko, co się natrafi. Chociaż i tak ciężko tutaj wbić poziom z mobów. Ale dla tego nic trudnego. A w tej skrzynce mam coś ciekawego? Konopne opatrunki. To są specjalne opatrunki, których można używać jedynie w momencie, gdy nie walczymy, no. Ustawię sobie, bo ja nie mam. No.
Ach, to ryzyko. Gdzie ten? No i go nie ma, i znikł. Dużo goblinów, naprawdę dużo. Ale w końcu zmniejszy się ich ilość, jak będziemy wchodzić na, tak powiem, wyższe miejsce, na wyższy poziom doświadczenia. Potwory będą się wtedy zmieniać oczywiście, nie? Coś tu jeszcze lata i bzyczy. Aha. I to był ten skrót taki wielki, o którym mówiłem. Jak mówiłem, nie skorzystaliśmy z niego i zdobyliśmy troszeczkę dodatkowego doświadczenia i rzeczy. Typu jakiś tam receptur i tak dalej, i tak dalej. Ała, trafił mnie. Gdzie ten szaman jest? Tutaj, dobra. Kolejne goblinki. Naprawdę, dzięki tej broni no, można dużo zdziałać. Tą hańbą Oruka, bo naprawdę broń genialna, nie powiem. Zaraz zdobędziemy ową nogę. Wódz, więc wiecie, on na pewno ma tą nogę, znaczy przynajmniej gdzieś tutaj jest, bo skoro jest wódz, no to wiadomo, co się święci. No cóż, na razie nigdzie tej nogi nie widać, ale tu jest oczywiście skrzyneczka, w której owa noga się znajduje. Tam kolejny goblin, który sobie może ustrzelimy, jak będę takim dobrym snajperem. Tutaj bardzo kiwa się z łuku strzeliłem. To się tak telepie wszystko, że masakra. Jeszcze ten bieg taki powolny z tą bronią, masakra. W ogóle tutaj postać bardzo powoli się porusza z wyciągniętą bronią. Czemu? Nie wiem, no. Rozumiem, że się ktoś porusza wolniej, ale aż tak powoli, Boże.
To udamy się do tej głupiej starej kopalni. Poszukamy wejścia do niej. Znaczy będziemy musieli sobie je zrobić i znaleźć też żelaźniaki. No i nasz drugi kopalń znajduje się w tej oto jaskini. Dokładnie tam. Ale tam wejdziemy już w następnym odcinku, więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!